Że to Brazylijczyk jest faworytem tego pojedynku i to nie tylko dlatego, że jest młodszy od Różala, że jest od niego wyższy i ma lepszy rekord. On po prostu walczył z lepszymi zawodnikami i z nimi wygrywał. Po stronie płockiego barbarzyńcy, no cóż, nieprzewidywalność, z której Różal zawsze jest znany. Przypominamy, że on właśnie wraca po roku do KSW.
Corner, go down.
Po porażkach z Grahamem na 28, z Max Finneyem na 32. Niespodziewanie pokonał na KSW 35 przed rokiem Mariusza Pudzianowskiego.
Cała kariera w MMA Mariusza Różalskiego, Marcina Różalskiego było poszukiwanie rywala, który da mu prawdziwą wojnę w oktagonie, pójdzie z nim na wymiany, będzie miotał te ciosy. Najbliżej był z Grahamem, ale teraz poszedł Fernando,
Różalski! Marcin Różalski!